Święty mył garnki, więc jednak święci może nie lepi, lepią garnki i myją garnki. W zimnej wodzie w rzece.
Był taki chudziutki ksiądz w, w takiej wysłużonej sutannie, w okularkach, skromny, który czekał na studentów, aby pomogli mu rozśpiewać kościół.
Wujek jest.
Myśmy mieli wtedy po dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat, a on zaledwie dziesięć lat starszy od nas. A jednak było coś w nim takiego, co budziło szacunek. Mimo bezpośredniości, jak to podanie ręki, jak uśmiech, ale, albo pogrożenie palcem, ale przyciągało, budząc ogromny szacunek, respekt.
Był wielkim przewodnikiem dla, dla młodych i jego przyjaźń z młodymi była tak ogromna i to, że zapoczątkował Światowe Dni Młodzieży, co pozwoliło młodym w tym trudnym świecie zbliżyć się do Chrystusa, no było czym, czymś niebywałym i wydaje mi się, że może być po prostu przewodnikiem dla, dla wszystkich młodych ludzi na całym świecie.
O, tutaj jest święty.
W górach była większa, było więcej sposobności do takich indywidualnych rozmów. Na kajaku natomiast było inaczej, bo pozostawał biwak wieczorny, bo rano to trzeba było szybko przygotowywać do mszy świętej, po mszy świętej śniadanie i wypływanie na trasę. I dopiero wieczorem przy ognisku znowu były rozmowy. Brakowało nam tych takich indywidualnych rozmów, że ustalaliśmy sobie taki harmonogram, kto dzisiaj odtąd dotąd płynie z wujkiem.
Mimo tego, że go nie znałam osobiście, y, czułam, że on y, mówi, zwraca się i myśli i modli się za mnie.
I wiozło się nad wodę.
Były dwa momenty takie dla nas pełne napięcia, jak został biskupem. Co teraz będzie? Drugi raz to samo przeżywaliśmy, jak został papieżem, ale krócej w napięciu byliśmy, bo wybrany został szesnastego października, a dwudziestego października napisał odręcznie list do środowiska. Moi drodzy i bardzo kochani, teraz pozostaje sytuacja taka sama, tylko wasze wszystkie głowy w tym, jak to zrobić, żeby łączność, jaka była w Krakowie, zachowała się na linii Kraków-Rzym. Taki list wypisał, czyli został wujkiem dalej.
Ja go spotkałem osobiście, osobiście przed, tuż przed śmiercią w listopadzie, to było pół roku, kiedy już był bardzo, bardzo schorowany, ale pamiętam, że jego wyraz twarzy, jak zobaczył całą grupę ludzi młodych, którzy do niego podeszli, e, był, był uśmiechnięty i był szczęśliwy i po prostu to, to strasznie mnie urzekło.
To jest coś, co pozostaje w sercu na zawsze i co jest wielkim zobowiązaniem, spotkać świętego.
Myślę, że chciałby prawdy od was. Jeśli by on czegoś chciał od dziś od młodzieży, to prawdy, żeby postępowali zgodnie z prawdą, która jest zawarta w przykazaniach, w Ewangelii, w prawie naturalnym.
Całe jego życie nas ukształtowało i po prostu i mamy nadzieję, że będzie nas dalej kształtować, nawet teraz bardziej, jak jest świętym.